Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ja chciałbym zaapelować do posłów Platformy, Koalicji Obywatelskiej, aby, abyście państwo przestali kłamać. Rozmawiamy o bardzo ważnej sprawie, o bezpieczeństwie. I dzisiaj wychodzicie na mównicę i mówicie, że my jesteśmy przeciwko bezpieczeństwu Polski. No bzdura, bzdura. Od lat powtarzaliśmy, że te sprawy są dla nas bardzo ważne i nie ma tutaj żadnych podziałów politycznych. Bezpieczeństwo Polski powinno być dla każdego z państwa sprawą najważniejszą. Mówimy tutaj o pomijaniu prezydenta Rzeczpospolitej. Mówimy tutaj o drobnej poprawce. Drobnej czy rzeczywiście? Bo jeżeli dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych niezwłocznie informuje ministra obrony o użyciu broni lub innego uzbrojenia w przypadku, o którym mowa w ustawie, to dlaczego nie można dodać, powinniśmy dodać również zapis o tym, że trzeba poinformować niezwłocznie prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Przyjmijcie tę poprawkę.